A tym tematem jest olimpiada w Pekinie, o której również nie może w tym programie zabraknąć. Proszę zobaczyć, jak znicz olimpijski podróżuje przez świat.
Najświętszy ogień jest symbolem ducha olimpijskiego. Ucieleśnia nadzieję i marzenia, światło i radość, przyjaźń i pokój, mówił przewodniczący Komitetu Organizacyjnego Igrzysk Olimpijskich w Pekinie Liu Qi, a w jego tle płonął omawiany z zapałem znicz. Ogień przybył do Pekinu z Aten, by tam rozpocząć swoją wędrówkę, a raczej wielką wyprawę w rodzaju tych, które opisywał Juliusz Verne, bo znicz ma do przebycia 137 tysięcy kilometrów w 130 dni. Początek był niezły. Na placu Tiananmen, gdzie odbyło się uroczyste przekazanie ognia, panowało prawdziwe szaleństwo. Śpiewom, tańcom i okrzykom nie było końca. Podobne przyjęcie spotkało płomień w Kazachstanie, czyli pierwszym przystanku na jego trasie. Dużą część tłumu, podobnie zresztą jak w Chinach, stanowili tam jednak policjanci. By nie dopuścić do zakłócenia ceremonii w pobliżu Alma-Aty i symbolicznej sztafety wokół centrum miasta, do ochrony tych wydarzeń skierowano kilka tysięcy mundurowych. Takie środki ostrożności będą zapewne podejmowane na całej trasie wędrówki, ponieważ do znicza, zupełnie jak ćmy do ognia, ciągną przeciwnicy chińskich działań w Tybecie. W regionie od tygodni ciągną się antychińskie zamieszki, w których zginęło już ponad 150 osób. Jak te wydarzenia wpisują się w pokojowe idee olimpijskie? Na to pytanie mało kto, jeżeli w ogóle ktokolwiek, potrafi odpowiedzieć.
Nie będę komentował wydarzeń w Tybecie, ale powiem Państwu coś, o czym może Państwo nie wiecie. Otóż znicz olimpijski podróżuje przez wszystkie kraje Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego. Dlatego tak wcześnie zaczyna, żeby przez te wiele miesięcy, które nas jeszcze dzielą od olimpiady, przejść przez cały świat i skończyć w Chinach. To oznacza, że znicz olimpijski przejdzie również przez Polskę. W polskiej sztafecie, która będzie niosła znicz przez nasz kraj, jest, proszę Państwa, mamy prezesa już teraz w pokoju, to już się robi bardzo poważnie, już i prezes stacji i redaktor naczelny są z nami. Proszę bardzo, to jest redaktor naczelny. Prezes ucieka, ucieka, kamera go goni, ale go pewnie złapie. Jeszcze kawałek w prawo, to właśnie jest prezes Superstacji, co zapewne oznacza, że to już jest mój ostatni program. Ale <laughs> jeszcze zanim zostanę wyrzucony, zdążę Państwu powiedzieć o polskiej sztafecie ze zniczem olimpijskim. W polskiej sztafecie będą trzy osoby. Przyznam się od razu szczerze, że nie wszystkich pamiętam, ale wiem, że będzie w tej sztafecie aktor pan Piotr Małaszyński, który ostatnio w mediach się wypowiada na temat Tybetu i przyznaje szczerze, że nie wie za bardzo, co zrobić, czy wycofać się z tej sztafety, czy nie, w związku z tym, co dzieje się w Chinach. No i zobaczymy, co polska sztafeta zrobi. Przede wszystkim, czy Polacy wycofają się z tej sztafety, polskiej gwiazdy, czy też na przykład dojdzie w Polsce do jakichś protestów związanych z sytuacją w Tybecie. To już niedługo. Na pewno Państwo o tym usłyszycie, bo ja jakoś jestem dziwnie spokojny, że Polacy w czasie przemarszu znicza olimpijskiego przez Polskę o Tybecie nie zapomną.
No i teraz na zakończenie programu oczywiście ta gratka, którą obiecywałem dla miłośników, a raczej przypuszczam, że jest ich więcej miłośniczek Jacka Nicholsona. Jest to wideo, które Jack Nicholson nagrał z poparciem dla Hillary Clinton. Jest to bardzo ciekawe wideo, dlatego że Jack Nicholson wykorzystał w nim fragmenty filmów, w których występował, a dokładnie mówiąc te fragmenty z tych filmów, w których mówi o kobietach. No a ponieważ, jak wiemy, Jack Nicholson jest wielkim fanem kobiet, w związku z tym w bardzo wielu jego filmach takie wypowiedzi się znalazły. Jestem ciekawy, czy Państwo będą w stanie rozpoznać wszystkie te filmy. Na pewno większość z pewnością tak, bo są to bardzo znane filmy w Polsce, wielokrotnie pokazywane, wydane również na płytach DVD. To wideo jest bardzo ciekawe, ponieważ jest to odpowiedź Jacka Nicholsona na serię klipów wideo, które się ukazały z poparciem dla Baracka Obamy. W tych klipach z poparciem dla Baracka Obamy pojawiło się bardzo wiele młodych gwiazd kina amerykańskiego i muzyki amerykańskiej. Zresztą te najsłynniejsze klipy zostały zrobione przez właśnie znanego muzyka Williama, bardzo znanego muzyka młodego pokolenia amerykańskiego. Jack Nicholson postanowił nakręcić wideo, które będzie znakiem poparcia ze strony no, tych gwiazd, nie chcę użyć złego określenia, ale powiedzmy troszkę starszego wieku. I proszę zobaczyć, ja już się z Państwem pożegnam jak zwykle, ale proszę zobaczyć, co z tej pracy Jacka Nicholsona wyszło.
And now, folks, it's time for Who Do You Trust? Hubba, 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 money, money, money. Who do you trust?
Things could be better, Lloyd. Things could be a whole lot better.
Maybe we as officers have a responsibility to this country to see that the men and women charged with its security are trained professionals. Yes, I'm certain that I read that somewhere once.
What can I tell you, kid? You're right. When you're right, you're right. You're right.
Okay, I'll make it as easy for you as I can.
There is nothing on this earth sexier, believe me, gentlemen, than a woman that you have to salute in the morning. I'm Jack Nicholson, and I approve this message.